Kochani, najdrożsi nasi widzowie, już za chwilę, za kilka godzin, z niecierpliwością też na to czekam, rozpoczynamy na naszej stronie konkurs literacki. Coś, czego jeszcze u nas nie było. Będzie to 60 pytań z lektur ogwiazdkowanych, z których wykluczyliśmy dwie ostatnie, czyli Ferdydurkę oraz Sklepy cynamonowe. Dlaczego? No dlatego, że jeszcze większość, nawet maturzystów, nie omawiała tego typu lektury. W związku z tym przygotujcie się. 60 pytań i nagroda będzie wasza. To są bezprzewodowe słuchawki Xiaomi Haylou. Wcale nie są to słuchawki tanie. Jeżeli chcecie się przekonać, możecie sprawdzić. Ta nagroda powędruje do któregoś z Was. Do osoby, która odpowie poprawnie na jak najwięcej pytań i zrobi to w jak najkrótszym czasie. Pytania, no cóż, niektórzy mogą uznać, że są trudne, ale to nie do końca prawda, bo te pytania dotyczą wyłącznie takich treści, które były omawiane wielokrotnie na naszym kanale i zapewne były także omawiane podczas lekcji szkolnych. Zatem, kochani, przypomnijcie sobie te lektury od początku pierwszej klasy. Bierzcie udział w konkursie, słuchawki będą wasze i sądząc po tym, że jest to pomysł, który Wam się bardzo spodobał, nie wykluczam, że takie konkursy będą pojawiać się częściej. Także oglądajcie koniecznie, zajrzyjcie na stronę, czekamy na Was.